Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Tym razem przedstawimy, jak wygląda mniej więcej nasze żywienie. Jest poranek, godzina 5:35. Jest to standardowa godzina mojej pobudki w większości dni w tygodniu, ponieważ dzisiaj mam dwa treningi. Rano robię siłowy, a po południu kolarski. Więc jeden przed pracą, drugi po pracy. Gosia korzysta z cateringu, jak widać. Pewnie później Wam pokażę, co to ma dobrego do jedzenia. Ja natomiast sam przygotowuję swoje posiłki, a przynajmniej wiem, co jem dokładnie i lubię swoje potrawy. Nie sprawia mi to większego problemu. Gosi czasem też coś dorabiamy, bo w cateringu jest około 1500 kalorii, a jej zapotrzebowanie dzienne jest zdecydowanie wyższe, więc dorabiamy trochę jeszcze jedzenia od siebie. Dziwne teraz mamy czasy, więc siłownie są w większości pozamykane. Nie chciałem się zapisywać do żadnych związków, przeciągania liny i innych tego typu klimatów. Poza tym siłownie, które są obecnie otwarte, są na tyle daleko, że nie chce mi się jeździć. Więc z Gosią zrobiliśmy sobie taki mały pokój treningowy. Mamy trochę ketli do dyspozycji, dwa komplety sztangielek, ławeczka, maty. W zasadzie wszystko, co potrzebuję, żeby zrobić swój taki trening funkcjonalny, tak to nazwijmy, bo nie mam już parcia na typowy trening siłowy, który uprawiałem do tej pory przez 12 lat. No teraz bardziej już pod kątem roweru, więc też staram się nie nabierać dodatkowo masy, której no nie potrzebujemy, szczególnie na podjazdach. Dodatkowo Gosia wykorzystuje ten pokój jako swoje takie mini studio do treningów personalnych i prowadzi tutaj też zajęcia ze swoimi klientami. Warunki nie są może idealne, ale myślę, że w zupełności jak ktoś chce, wystarczą, żeby zrobić jakiś taki w miarę konkretny trening. Oprócz klimatów siłowych jest to też nasz składzik na rowery. Gosi wpięty w trenażer, więc haki stoją puste.
Ok, ja już jestem po treningu. Trenuję rano siłowo na czczo, teraz dopiero będę jadł pierwszy posiłek. Przyjął się, że zawsze po treningu, nieważne czy szosowym, czy siłowym, jem słodki posiłek, nie wiem. Tak sobie zakodowałem i tak już to jest. Dzisiaj na pierwszy posiłek będzie omlet. Już wcześniej mieliście okazję zobaczyć na poprzednich relacjach, jak wygląda. Ogólnie jajka, mąka, kakao, banan, jabłko, jogurt, czekolada, mleko i smażę albo na oliwie z oliwek, albo na oleju rzepakowym. Ok, więc ten posiłek będzie miał około 700 kalorii. Dokładne makro znajdziecie tutaj albo tutaj. No dobra, no to robimy. Jak widać, wszystko ważę co do grama. Jeśli chodzi o mąkę, używam zwykłej mąki pszennej, żadnych razowych, kokosowych, innych wymyślunków. Nie mam problemów z trawieniem glutenu i gluten jest spoko. Jak widać, mamy już gotowy pierwszy posiłek. Tak jak wspomniałem, omlet z banana, mleka, jajka, mąki pszennej i kakao. Na górę jogurt naturalny, jabłka, czekolada i polewa karmelowa. No dobra, ja się zabieram za jedzenie. Czekamy, aż Gosia wstanie, pokażę, co tam dobrego ma w swojej torbie.
Okej, a więc moje posiłki są z cateringu Body Fixers. Bardzo go polecam zresztą. I teraz tak, tu mamy zawsze kartkę, w której są opisane wszystkie posiłki, co i jak po kolei. I tak, na śniadanie co tam mamy? Bo masz odwróconą swoją stronę.
Na śniadanie pasta jajeczna z ogórkiem i czarnuszką oraz chleb żytni.
Okej, to mamy.
Jak widać, tego chleba nie ma za wiele, to niestety jest drobny minus tej diety, ale uzupełniamy sobie, tak, dokładamy z własnych zapasów.
Równo będziemy dokładać.
Drugie śniadanie, bezglutenowy wegański sernik banty z gorzką czekoladą.
Dobra, na drugie śniadanie. O, obiad super wygląda.
Obiad, mamy bezglutenowe pierożki z mielonym mięsem drobiowym i orientalnym sosem tamari. Wygląda całkiem, całkiem zacnie. Co masz kolejne?
Dobra, podwieczorek.
I na podwieczorek harira makarońska, zupa z soczewicą i suszonymi morelami.
Dobra, i kolacja.
Kolacja. Na kolację mamy gryczane klicze z pieczoną papryką, orzechami włoskimi w miodzie i kozim serem oraz miks sałat.
No i jeszcze dodana herbata bądź shot odpornościowy zawsze.
I herbatka dla zdrowotności. No, więc tak jak wspomniałem wcześniej, 1500 kalorii około, ale Gosi zapotrzebowanie to przy dniach treningowych zdecydowanie 2000 plus, więc zawsze albo do tych posiłków coś dojada, albo robimy jakiś dodatkowy posiłek, żeby jednak ta podaż kalorii była odpowiednia do naszej nie niskiej aktywności w większości dni. No dobra, no to Gosia, co? Zabierasz się za swoje śniadanie.
No chyba zamienię, bo mam trening rano, więc sobie zamienię kolację na śniadanie.
Może więcej węgli wejdzie na śniadanie.
No.
I tutaj mamy na śniadanie kolację. Wygląda całkiem, całkiem zacnie, smakuje też nie najgorzej. Jeśli chodzi o samą suplementację, to tak naprawdę podstawy omega-3, magnez po treningu, kompleks witamin, ashwagandha i acerola, ale ona przypadkiem wpadła, więc już chcę ją zjeść. Przy treningu kolarskim dochodzi jeszcze cytrulina, czy jakiś shake potreningowy, ale to dokładniej opowiem przy samym treningu, który dzisiaj będę robił po południu. Niestety taka specyfika mojej pracy, że co najmniej jeden, zazwyczaj jeden, dwa posiłki muszę jeść w terenie. Więc na zimno, to kwestia przyzwyczajenia, byłem tego od kilkunastu lat. No tutaj jako drugi posiłek mamy makaron, surówkę, do makaronu trochę pesto, no i mięso mielone z piersi z indyka. To jest taki lżejszy posiłek, około 500 kalorii. Ogólnie bazuję na 5 posiłkach dziennie. Kiedyś jadłem 6, ale dla wygody zrobiłem sobie 5. Pierwszy, trzeci, piąty są najbardziej kaloryczne, a ten drugi i czwarty pomiędzy trochę mniej. No chyba że czwarty wypada jako potreningowy, po treningu kolarskim, no to też tam jest odpowiednia dawka przede wszystkim węglowodanów, białka i trochę tłuszczów. Tutaj mamy jeden z posiłków Gosi.
Potreningowy, tak w zasadzie.
Drugi potreningowy.
No, drugi potreningowy.
Bo jeden to za mało. Pierożki bezglutenowe, no.
Bezglutenowy. No to...
To w przeciwieństwie do tego, tak jak ja jem.
<laughs>
No to nic, smacznego.
Dziękuję.
Okej, kolejny posiłek jem już w domu. Będzie w zasadzie bardzo podobny do tego, który jadłem w samochodzie. Będzie też to makaron z warzywami, z patelni i z tofu. Smażone tak jak omlet na oleju rzepakowym. Więc tutaj dokładnie będziemy mieć 5 gram oleju rzepakowego.
Jest ok. 120 gram tofu, 125 gram makaronu i około 150 gram warzyw z przyprawą włoską. Ok. Ogólnie co do samej kaloryczności mojej diety, to utrzymuję taką bazę 3100 kalorii bez względu na to, czy robię trening siłowy, czy nie. Jest to, myślę, że delikatny mój plus kaloryczny. Plus to, co jem w czasie treningu i to, co dodaję po treningu, jeśli chodzi o sosę. Mam taki swój schemat. Ogólnie kieruję się wskazaniami pomiaru mocy i na każdą godzinę treningu zakładam sobie deficyt 300 kalorii, czyli powiedzmy trening dość mocny pokaże mi Garmin 800 spalonych kalorii, wtedy dostarczam za tę godzinę 500 kalorii, żeby te 300 kalorii wygenerować deficytu. Przy półtorej godzinie nie generuję 300 kalorii deficytu, tylko 150, więc robię półtora godziny trening, spalam powiedzmy 1000 kalorii, czyli od tego odejmuję 450 i dostarczam ekstra 650 kalorii do tych wcześniej wspomnianych 300. Pozwala mi to na tym etapie cały czas utrzymywać wagę na tym samym poziomie, ważę między 73-74 kg. Od marca, już blisko sezonu, będę chciał lekko schodzić z wagą, więc obetnę, myślę, że do 2800, 2900 tą bazę. No a jeśli chodzi o kalorie z samego treningu, będzie wyglądać to dokładnie tak samo. Makaron, ryż, mięso, warzywa, jeśli chodzi o warzywa na patelnię, przygotowuję zazwyczaj na 2 dni i pakuję w pojemniki. Nie mam za bardzo czasu, żeby codziennie to robić, a 2 dni jak leżą w lodówce, nic się z nimi nie dzieje, można bez problemu to spożywać. Całość oczywiście zalewamy sosem. To jeden z moich ulubionych, dziki habanero. No i tutaj mamy posiłek. Może nie wygląda najestetyczniej, ale przed treningiem myślę, że zrobi swoje. Minęły 2 godziny, 2 godziny z minutami po ostatnim posiłku, więc już teraz mogę komfortowo zacząć trening. Pogoda na dworze jest całkiem sympatyczna, kusi plener, ale jeszcze dzisiaj sobie odpuszczę.
Jutro, czyli w sobotę i w niedzielę mam w planie już pośmigać w terenie. W końcu, bo już nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem. Ok, jeśli chodzi o to, co jem w czasie treningu, no to dzisiaj mam przygotowanego batona i do tego daktyle suszone. Przed treningiem porcja cytruliny. W bidonach mam przygotowany izotonik, no i jeszcze espresso i to wystarczy. Sprzęt już tutaj przygotowany. Tak jak wspominałem przy okazji Everestingu, w czasie treningu Zwift leci na lapku, a tutaj lecę z Netflixem. I to w zasadzie tyle. Dzisiaj mam niezłą zarzynkę na treningu, więc mam nadzieję, że widzimy się po. Jestem już po treningu, jakoś udało się przetrwać. Tutaj widzimy statystyki. Spaliłem 1000 kalorii. Tutaj tętno średnie 145, maksymalne 176, średnia moc, maksymalna moc, to wszystko widać. Cały trening trwał godzinę 20. Tak jak wcześniej wspominałem, na każdą godzinę generuję sobie 300 kalorii deficytu, czyli tutaj mamy 300 plus 100, 400 kalorii deficytu, więc z tego 1000 odejmujemy 400 i powinienem dostarczyć 600 kalorii w związku z wykonaniem tego treningu. Z tego, co przygotowałem w czasie jazdy, było 300 kalorii, nie zjadłem daktyli i okazało się, że jednak nie potrzebuję. Przy takich cięższych jednostkach, gdzie są sprinty, jednak jakoś nie chce mi się jeść. Więc tak, potrzebuję dostarczyć 600, 300 już dostarczyłem, więc zostaje mi 300 luźnych kalorii. Dodaję to do tego 300, o których wspominałem wcześniej, czyli dzisiaj powinienem zjeść łącznie 3400 plus 300 tego, co zjadłem w czasie treningu. Nie piję raczej szejków potreningowych, wolę dostarczyć większość kalorii z jedzenia normalnego. Szejki ewentualnie przy jakichś dłuższych treningach, gdzie ten deficyt jest naprawdę spory, to wtedy sobie pozwalam na jakąś taką mieszankę białkowo-węglowodanową z dodatkowymi aminokwasami. A tak po treningu suplementacji tylko tak naprawdę magnez. Jestem już jakieś pół godziny po treningu, więc to jest ten moment, gdzie powoli zaczynam je ssać. Ogólnie staram się jeść pół na pół posiłki słodkie i wytrawne, tak to nazwijmy, w ciągu dnia. Rano był posiłek na słodko po treningu siłowym, czyli omlet. Teraz po treningu kolarskim również na słodko. Tutaj mamy mrożone banany, będzie ich 75 gramów, 75 gramów mrożonego mango, mleko do uzyskania odpowiedniej konsystencji, 50 gramów twarogu półtłustego, 20 gramów masła z nerkowców, 50-75 gramów owoców w żelu, 15 gramów odżywki białkowej, no i 70 wafli ryżowych. Całość blenduję razem z dodatkiem słodzika i soli, soli do smaku.
No i wiadomo, w czasie treningu też wypłukuje się sód, więc trochę dodatkowej soli na pewno nie zaszkodzi. W zamrażarce chowają się na następnego cheata. Nie dajemy za dużo mleka, żeby nie była za rzadka konsystencja, żeby potem na to z wafli nie spływało. Mamy taką konsystencję, więc na pewno będzie dobrze się działo. Jak chcemy więcej tłuszczu w posiłku, można jeszcze dodać czekoladę. Naprawdę dodaje niezłego smaku. Ok, no i teraz dajemy całość na wafle. Dwa wafle zrobię sobie z owocami. Jednak starczyło tylko na jednego. Ogólnie mogłoby się wydawać, że twaróg niekoniecznie jest dobrym rozwiązaniem bezpośrednio po treningu, bo jakby nie patrzeć, kazeina jest białkiem długowchłanialnym, a przyjęło się, że po treningu powinniśmy dostarczyć szybko odpowiednią dawkę protein. Natomiast jak badania pokazują, okno anaboliczne nie trwa godziny czy dwóch, tylko tak naprawdę kilkanaście godzin, więc myślę, że śmiało można tutaj dostarczyć białko długowchłanialne. Poza tym jem około 140-150 gramów białka w ciągu dnia, więc te aminokwasy cały czas gdzieś krążą w krwiobiegu. Stąd uważam, że nie jest to aż tak istotne, jak do tej pory się przyjęło. No dobra, ja się biorę za jedzenie i widzimy się przy kolejnym posiłku. My się zabieramy za ostatni posiłek. Ja poszedłem w bułkę i chleb z serem żółtym, humusem, pomidor kiełki. Gosia też ma coś dobrego. Co tutaj mamy?
Ja już zjadłam wszystko z cateringu, więc dojadam sobie wafle ryżowe, jedna jest z frużeliną, druga z serem żółtym i trzecia z humusem.
U mnie dzisiaj około 3400 kalorii plus to, co zjadłem w czasie treningu szosowego. Mniej więcej 145 gramów białka, 85 gramów tłuszczu i 500 gramów węglowodanów. Tak to u nas mniej więcej wygląda. Czy to jest jeden, jedyny właściwy sposób odżywiania dla każdego? Zdecydowanie nie. Uważam, że każdy powinien wypracować coś dla siebie. Ja ze sportem, z żywieniem mam kontakt tak naprawdę od około 2008-2009 roku. Przerobiłem na sobie najróżniejsze diety: CKD, TKD, VLCD.
Rotację węglowodanów, no i dietę zbilansowaną. I po tylu latach prób, błądzenia doszedłem do wniosku, że jednak dieta z dużą podażą węglowodanów, umiarkowaną podażą tłuszczów jest dla mnie najlepsza. Najlepiej się na niej czuję, no i jestem w stanie przeprowadzać najefektywniej treningi, czy to siłowe, czy treningi rowerowe.
Ja z swojego doświadczenia dietetycznego, jestem po studiach dietetycznych, też mogę stwierdzić, że jednak dieta zbilansowana jest dla nas najlepsza, bo jest najbliższa tym produktom, który jemy na co dzień.
Generalnie uważam, że dla każdego najlepsza dieta jest taka, którą po prostu jesteśmy w stanie utrzymać bez męczenia się, odmawiania sobie przyjemności. Ostatnio też bardzo popularna jest dieta ketogeniczna, która polega na eliminacji węglowodanów. Czy ma jakieś cudowne właściwości? Nie sądzę. Uważam, że ten szybki spadek wagi wiąże się tak naprawdę z obcięciem węglowodanów, czyli mamy mniej glikogenu, mniej wody podskórnej. No i ta dieta jest mało towarzyska w moim przekonaniu, ponieważ wychodząc na miasto nie zjemy burgera, bo jest bułka, nie zjemy pizzy, bo jest ciasto, nie zjemy makaronu, bo też węglowodany. Wiem, można sobie radzić z jakimiś tam sałatkami, no ale nie oszukujmy się, to jest po prostu odmawianie sobie przyjemności. Natomiast nie neguję tego, jak ktoś się świetnie czuje na diecie ketogenicznej, śmiało uważam, że może ją stosować. Natomiast brak węglowodanów wychodzi, kiedy mamy treningi na wysokiej intensywności, jednak brakuje tego paliwa.
Dieta jest na tyle indywidualną sprawą, że każdy powinien po prostu robić to, co mu pasuje, mu odpowiada i na czym najlepiej się czuje.
Dokładnie. Dzięki za oglądnięcie kolejnego vloga. Jeśli macie jakieś pytania do nas odnośnie naszego żywienia, albo coś Was trapi odnośnie Waszego żywienia, zadawajcie pytania w komentarzach, postaramy się coś podpowiedzieć. No nic, to widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia, cześć!
Dzięki, cześć.
Wafel, nie wafla.
Jezu, no nie wiem, no. Odzywa się ten coś gramów gram, to źle.
No już dzisiaj powiedziałem gramów.